Witamy serdecznie w programie Bellissimki na kanale S C E T V.
Dzisiaj poruszymy wszechobecny temat, czyli smog, czyli największe zagrożenie dla naszych płuc i w ogóle dla naszego organizmu. Ale na początku w ogóle może wytłumaczmy sobie, czym jest smog, Aniu.
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o smog, to właśnie w wyniku spalania powstają między innymi tlenki węgla, siarki czy azotu, ale także substancje
Takie jak?
benzopiren, ale także wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, które także bardzo źle wpływają na nasz organizm, ale także, słuchajcie, pyły P M, które są zawieszone jako substancje stałe w powietrzu. One sobie po prostu latają, my ich nie widzimy gołym okiem, natomiast i też co ciekawe, słuchajcie, grawitacja nie wpływa na te cząsteczki i między innymi w dobie koronawirusa, mamy teraz czas pandemii, ciekawą informacją jest to, że te wirusy osiadają na tych cząsteczkach stałych i potrafią, słuchajcie, przemieszczać się w naszej atmosferze, więc też musimy na to zwrócić uwagę, zwłaszcza w okresie grzewczym.
Mamy dwie wielkości tych pyłów, z dwa i pół oraz dziesięć. Troszkę, gor-, troszkę gorszy jest ten dwa i pół, ponieważ on jest dużo mniejszy, więc przede wszystkim bardzo wpływa na nasz układ krwionośny, ponieważ wnika do krwiobiegu, może prowadzić do miażdżycy, nawet czy mówiłaś o blaszkach przed, przed odcinkiem?
Tak, blaszkach miażdżycowych przede wszystkim chodzi o to, że w momencie, kiedy, um, może dodam, że um, te jednostki dwa i pół i dziesięć podajemy w, w mikrometrach i dwa i pół te pyły są bardzo małej wielkości, one przy wdychaniu, znaczy przy jakby no, oddychaniu wchodzą głęboko w układ, w układ oddechowy i przede wszystkim, słuchajcie, właśnie dostają się do płuc, tam destabilizują, znaczy, znaczy, przepraszam, nie do płuc, tylko właśnie do krwiobiegu, tam się destabilizują między innymi blaszki miażdżycowe, ulegają ścian, w ogóle ściany naczyń krwionośnych ulegają stanu zapal-, stanowi zapalnemu, ale dodatkowo jeszcze, słuchajcie, może to doprowadzić do zakrzepicy i zawał serca, udar mózgu, czyli choroby cywilizacyjne dwudziestego pierwszego wieku mogą między innymi być właśnie spowodowane między innymi oddziaływaniem smogu na nasz organizm.
Tak. Mikro, tak. Głęboko. Do krwiobiegu. Do zawału, między innymi. No i cząsteczki P M dziesięć, o których wcześniej wspominałam, są to troszkę większe cząsteczki, ale przede wszystkim one niestety degradują bardzo mocno nasze płuca, ponieważ prowadzą właśnie do zapalenia oskrzeli, do niewydolności całego układu oddechowego, prowadzą do zapalenia płuc, więc no niestety tutaj układ oddechowy dostaje bardzo mocno w kość, że tak powiem kolokwialnie, więc powiem Wam, że no niestety sami się trochę trujemy i niszczymy ten organizm, wdychając to, co wdychamy.
Tak. Tak, te zawieszone cząsteczki stałe w atmosferze, one szczególnie negatywnie właśnie wpływają na nasz organizm.
Dodam też, że a propos dzieci, słuchajcie, bo dzieci mają w momencie, kiedy są małe, kiedy się rodzą i mija kilka tygodni, decydujemy się na wyjście z dzieckiem na spacer, no ale nie zdajemy sobie, sobie sprawy, że w okresie zimowym, w okresie grzewczym, kiedy na przykład są godziny poranne bądź godziny wieczorowe, kiedy właśnie zaczyna się największe spalanie w piecach, ten poziom właśnie tych substancji chemicznych, które bardzo źle wpływają na nasz organizm, jest tak wysoki, że dziecko, które jeszcze nie oddycha nosem, tylko oddycha ustami, czyli całą powierzchnią w zasadzie można powiedzieć swojego ciała, jakby przyjmuje do organizmu wszystkie te związki chemiczne i nawet pediatrzy alarmują, żeby z małymi takimi dzieciaczkami w tym okresie albo wychodzić, po prostu wyjeżdżać na wycieczki poza miasto, albo po prostu zupełnie rezygnować z wyjścia na spacer, z tego względu, że są ogromne powikłania i konsekwencje takiego jakby, jakby przebywania takiego małego dziecka właśnie na dworze.
Buźko. Mhm. Jest pewnie to w takiej ilości.
Między innymi potem te dzieci, słuchajcie, mają liczne alergie, na które wiecznie narzekamy, właśnie alergie wziewne, czyli takie, które są typowo związane z naszym układem oddechowym.
W ogóle jakieś choroby układu oddechowego, tak?
Od, tak.
Czyli typu astma na przykład.
Dokładnie, właśnie astma, płuca, znaczy zapalenie płuc, nawracające zapalenie oskrzeli, ale słuchajcie, co ciekawe, większość jakby chorób w okresie zimowym typu przeziębienia, wydaje nam się, że to jest przeziębienie, tak naprawdę tutaj nas drapie gardło, tutaj mamy katar, tutaj właśnie coś nas, jakaś wydzielina nam się zbiera, tak.
Tak, zaczynamy, zaczynamy, łyka, zaczynamy łykać, tak, łykać tabletki, a to niekoniecznie musi być od tego.
To właśnie może być wynik działania właśnie tych pyłów chociażby zawieszonych w atmosferze, więc tak naprawdę to przeziębienie może być związane właśnie ze smogiem. Dodatkowo jeszcze muszę Wam powiedzieć, że a propos właśnie dzieci, często jest tak, że właśnie rodzice narzekają na, właśnie na te alergie, a, a tak naprawdę jakby wystarczy ograniczyć przebywanie dziecka właśnie w okresie zimowym na dworze, co jest no generalnie też mówimy niezdrowe, bo fajnie jak dziecko pobiega i, i tak dalej, ale czasami po prostu warto zrezygnować.
Na powietrzu.
Tak naprawdę też się zastanawiamy, co z przebywaniem w okresie zimowym na dworze i właśnie w tych godzinach grzewczych. Czy warto wychodzić na dwór?
No właśnie, my nawet, nawet tak, my się nawet dzisiaj właśnie nawet dyskutowałyśmy, jak to na przykład jest z bieganiem na dworze, czy w ogóle można biegać, czy przebywać na tym dworze i chyba jednoznacznie stwierdziłyśmy, że tak, ale w pewnych godzinach, kiedy na przykład już na przykład myślę, że to najlepsze to byłoby popołudnie, kiedy już ludzie są w pracy, nie grzeją tak bardzo, nie, nie spalają tych, nie ogrzewają swoich domów, więc albo to, albo po prostu ochrona całego ciała, żeby po prostu ta skóra nie wchłaniała tych złośliwych substancji, plus po prostu maseczka antysmogowa i no po prostu najlepiej to po prostu nie wychodzić z domu albo wyjeżdżać za miasto, gdzie po prostu nie ma tego pyłu, bo pewno też często widzicie, wyjeżdżając za miasto po prostu wielką łunę czarną, która po prostu leży nad tym miastem i powiem Wam szczerze, że mnie to się po prostu aż To jest okropne, naprawdę.
Zastanawiałyśmy się. Tak. Zgadza się. Tak, to naprawdę moje dziecko chodzi do przedszkola pod Wrocławiem i jak wjeżdżam na obwodnicę i zmierzam właśnie w stronę centrum, jestem <laughs> przerażona, bo po prostu taki klosz nad, nad miastem się unosi, tak.
No, czarna zawiesina.
Ale słuchajcie, a propos właśnie tej urbanizacji, tego jak my się rozrastamy, jeżeli chodzi o budownictwo, to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, taką ciekawostkę Wam opowiemy, w Londynie, słuchajcie, był smog stulecia w ogóle, pięć dni, słuchajcie, zaledwie smog przekroczył naprawdę tysiące razy po prostu te dopuszczalne normy. Słuchajcie, zmarło ponad cztery tysiące mieszkańców, a w kolejnych tygodniach w wyniku właśnie powikłań tych chorób układu oddechowego zmarło ponad osiem tysięcy, więc zobaczcie, jak, jaki ogromny wpływ ma ten smog i właśnie te, te związki chemiczne, które unoszą się w powietrzu. Bo one tak naprawdę to jest dosyć, że te pyły, to jeszcze spaliny, wszystko się ze sobą miesza, no i właśnie powstaje ta sztuczna mgła, o której, o której wspomniałam i...
Tym bardziej, że bardzo dobrze, bardzo to widać na przykład w osiedlach domków rodzinnych. Ja mieszkam akurat w takiej okolicy, to powiem Wam, że zawsze jak Ania do mnie wjeżdża, to tak po prostu śmierdzi, jakbyśmy koło ogniska za przeproszeniem siedziały i naprawdę to gołym nosem czuć po prostu.
Tak, ale słuchajcie, jak już mówimy o smogu, to może powiedzmy sobie, jakie zmiany występują w naszej skórze, naszej jakby pod względem pielęgnacyjnym, urodowym, jak to, jak to wygląda.
Przede wszystkim możecie zauważyć, że ta skóra może mieć taki szarawy koloryt. Mogą się pojawić zmarszczki, także po prostu szybciej się one pojawią lub po prostu się pogłębią. Przede... <laughs> Przede wszystkim możecie nabawić się trądziku albo wyprysków. Skóra może zacząć się dosyć mocno błyszczeć, bo będzie miała nadprodukcję łoju, ponieważ no, wolne rodniki, które występują w smogu, zaczynają po prostu uszkadzać ten płaszcz hydrolipidowy.
Tak, dodatkowo jeszcze, ym, słuchajcie, skóra się mocno odwadnia. E, właśnie w wyniku e, smogu, czyli tych związków chemicznych, które jakby unoszą się w powietrzu e, i przez promieniowanie ultrafioletowe, te związki chemiczne ulegają rozpadowi e, i właśnie powstają reaktywne formy tlenu, które jak napotkają nas, naszą skórę, wnikają w głębsze warstwy skóry, no i tak naprawdę niszczą po kolei każdą zdrową komórkę, degradują jej D N A, przyspieszają apoptozę komórki, czyli obumierania i tak naprawdę mamy taki przyspieszony proces starzenia się skóry. I też na pewno pamiętacie z poprzednich odcinków, jak opowiadałyśmy o, to był odcinek z Tomkiem, z panem profesorem, więc polecamy do zaglądnięcia także do, na jego program w naszym kanale S C T V. Opowiadałyśmy o stresie oksydacyjnym.
O, czyli o wszystkich antyoksydantach, które możecie zażywać, żeby po prostu mimo wszystko jakby zapobiec temu starzeniu przez te wolne rodniki. O wolnych rodnikach to już chyba opadamy cały czas, mam wrażenie, że te wolne rodniki to się w każdym odcinku u nas pojawiają, ale jest to naprawdę zabójstwo tak naprawdę z każdej strony na, na naszą skórę i w ogóle na nasze ciało.
Tak. Zgadza się. Więc ym, oprócz tego odwodnienia ym, też musimy bardzo właśnie dbać o ten płaszcz hydrolipidowy, z tego względu, że jak mamy zaburzone jakby tą proporcję tłuszczy do wody na naszym naskórku, to czy wolne rodniki, czy właśnie te związki chemiczne, które są emitowane właśnie w wyniku spalania tych wszystkich substancji.
Mają po prostu wolną drogę do wejścia w nasz organizm.
Zgadza się. No i właśnie jak my staramy się robić wszystko, żeby tą skórę zabezpieczyć, ale też jeżeli chodzi o pielęgnację, podpowiemy Wam.
To może taką, tak, taką może podstawę zróbmy, jeśli chodzi o pielęgnację. Może Ania oczyszczanie, które no, jest jednak najważniejsze, ponieważ wychodząc na dwór i mimo wszystko wszystkie te pyły czy zanieczyszczenia z powietrza no, jakby osiadają na naszej skórze i potem po prostu tego nie zmyjemy, to to tragedia. Więc stosujmy, Ania, podwójne oczyszczanie.
Tak, podwójne oczyszczenie jest tutaj bardzo ważne z tego względu, że właśnie te osady, które y, znajdują się na naszej skórze, jak nie domyjemy tej buzi, to słuchajcie, te pyły P M, one mają taki specyficzny lep, mają taką lepkość specyficzną, więc czasami właśnie w okresie zimowym, jak dużo przebywacie na zewnątrz i dotkniecie swojej cery i ona się lepi, to ym, z jednej strony wiadomo, y, kosmetyki kolorowe, natomiast słuchajcie, ym, naprawdę można y, wyczuć na naszej twarzy ilość właśnie tych y, zanieczyszczeń. Możemy też to sprawdzić y, po tym, jak osoby, które nie wykonują makijażu kolorowego na co dzień, po całym dniu przemyją sobie y, płynem micelarnym chociażby y, skórę, to zobaczą, że na tej skórze po prostu jest czarny wacik.
Taki, tak, właśnie to jest naprawdę, to znaczy często spotykane faktycznie, nawet ja tak czasem mam właśnie, że mimo się nie malujemy, niby ta buzia jest czysta cały dzień, niby nic nie nakładałyśmy, ale mimo wszystko jak się tą buzię przemyje, no to coś tam jest, no i właśnie to jest ten cały y, brud naszego powietrza niestety.
Tak. Zgadza się. Zgadza się, więc to jest jedno. Tonizacja też jest bardzo ważna z tego względu, że jak nie przywrócimy naturalnego P H skóry, to także ta skóra będzie jakby nieuregulowany będzie ten płaszcz hydrolipidowy, nie będzie przywrócone P H i też będziemy mieć zaburzony jakby, jakby, ten, jakby naturalną ochronę barierową naszej skóry, tak? Dodatkowo jeszcze powiedzmy może o serum. Tutaj serum w pielęgnacji właśnie tej antysmogowej jest bardzo, bardzo ważne, bo właśnie tak.
Na pewno też spotykałyście się z w ogóle seriami takiej anti, anti-pollution, więc no faktycznie dużo jest tych kosmetyków. Pamiętajcie, żebyście zwracały na skład, na, Boże, uwagę na skład, przede wszystkim węgiel, który jest bardzo dobrze oczyszczający i troszkę wyciąga te wszystkie zanieczyszczenia, więc myślę, że tutaj się można też skupić na tym i chyba najważniejsze, co możemy zrobić, to krem, czyli zabezpieczyć po prostu ten płaszcz hydrolipidowy przed tym, że po prostu cały ten brud nie wnikał głębiej w naszą skórę, żeby po prostu chronić nasz organizm.
Tak, w serum jeszcze możemy, mówię, mówisz o kremie, natomiast jeszcze cofnę się do serum, że też możemy przemycić właśnie między innymi antyoksydanty, które są bardzo ważne właśnie w walce ze smogiem, z tego względu, że właśnie to działanie wolnych rodników na naszą skórę jest tak intensywne, a serum, przypomnijmy, jest bardziej wzbogacone niż sam krem, więc jakby te witaminy A, C, E, czy właśnie chociażby pochodne roślin, które są antyoksydanta, antyoksydantami naturalnymi, też są bardzo ważne w pielęgnacji.
Mhm. Dokładnie. Niż krem. Oczywiście. Czyli likopen, beta-karoten, zaksantyna, aksantyna.
Tak. No i to są substancje, które możemy także suplementować w diecie, żeby jakby zadziałać na, na, na te...
Tak, czyli twoje ukochane smoothie zielone. Może Ania, podaj przepis.
Tak, właśnie.
<laughs>
<laughs> Tak, smoothie zielone faktycznie bardzo często wykonujemy smoothie zielone w domu. Słuchajcie, jarmuż, szpinak, awokado, odrobinę mleka kokosowego, słuchajcie, i takie dobre.
No i wolnych rodników nie ma. <laughs> No i możemy też powiedzieć Wam na przykład o roślinach, które oczyszczają nasz dom, trochę wspomagają niedopuszczanie tego smogu do naszego domu, ale też o innych rzeczach.
Tak.
Są to przede wszystkim paprotka, skrzydło, kwiat, dobrze pamiętam.
Tak, bluszcz pospolity, ale także rapis wyniosły. Są to takie cztery kwiaty, które możecie zakupić do domu, które jakby są naturalnym odświeżaczem waszego powietrza. One mają takie zdolności oczyszczające powietrze, więc jest to jeden z takich sposobów jakby metod naturalnych, metod naturalnych, jeżeli chodzi o oczyszczanie powietrza.
Oczyszczanie.
Ale także, słuchajcie, myślę, że dobrze jest zamontować, znaczy zamontować, ściągnąć aplikację w swoim smartfonie, która służy do sprawdzenia przed wyjściem właśnie, czy z dzieckiem na spacer, czy jak idziecie z psem, z psem na przykład na spacer i chcecie zobaczyć, jakiej, jakby, czy, o ile jest przekroczona granica właśnie występowania pyłów.
Zaopatrzyć się. Czy, czy, jest to, czy to jest w ogóle bezpieczne?
Tak, no to warto mieć taką aplikację w telefonie.
Jak dobrze pamiętam, to chyba było tak kanarek, dobrze pamiętam właśnie.
Kanarek, tak, to jest jedna z wielu, ale też w zależności jakie oprogramowanie telefonu, to naprawdę tych, w tych sklepach jest naprawdę cały ogrom.
I na przykład też, tak, i na podstawie też tej aplikacji możecie na przykład zobaczyć, czy akurat teraz jest w miarę dobra jakość powietrza i wywietrzyć ten dom, bo ja faktycznie tak robię, bo powiem Wam, że tak, to inaczej tak śmierdzi w domu <laughs> tym smogiem, że
Tak. Nie, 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 słuchajcie, dobrze nie wietrzyć mieszkania właśnie w trakcie największych spa-, największego spalania.
no, lepiej nie wietrzyć. <laughs> Czyli najgorzej wieczorem, bo tak,
I z samego rana, nad ranem, bo jest taka tendencja, że nad ranem i późnym wieczorem zaczyna, zaczynają właśnie ludzie grzać w swoich mieszkaniach czy domach, a po południu, czyli tak między dwunastą a szesnastą, wtedy po prostu mniej się pali i wtedy faktycznie warto to mieszkanie wywietrzyć.
wszyscy są w pracy. No i przede wszystkim możemy zaopatrzyć się w oczyszczacze powietrza, które teraz moim zdaniem to chyba już powinny być w każdym domu. My na przykład my mieszkamy we Wrocławiu i faktycznie we Wrocławiu jest taki smog, bo my mieszkamy akurat w dolinie, więc cały czas ta łuna jest i mimo wszystko, nawet jak wiatr wieje, myślę, że nie do końca jest to wywiewowe. Więc ty masz akurat, Ania, oczyszczacz powietrza i...
Tak, ja sobie bardzo chwalę. Faktycznie w ogóle jest to takie urządzenie, które jak się włączy i nawet, nie wiem, wycieram kurze w tym czasie albo, nie wiem, wezmę kołdrę i będę chciała ją jakoś po prostu poskładać, to od razu po prostu czerwony alarm zaczyna szybko, głośniej chodzić, to ten oczyszczacz powietrza i od razu zaczyna reagować na ilość chociażby właśnie kurzu, który występuje w domu. Ale chciałam jeszcze powiedzieć o, o tym, że generalnie smog Mówiliśmy o tym Londynie, że w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku takie spustoszenie zrobił wśród mieszkańców.
Mhm.
To właśnie są takie dwa rodzaje smogu. Smog, smog londyński właśnie, który jest jakby, jakby na, na podstawie tamtego wydarzenia sprzed lat. I to jest smog.
Czyli to jest ten taki ten typowo grzewczy smog.
Tak, to jest typowo grzewczy, który występuje w okresie jesiennym, mniej więcej od września do marca. I tak naprawdę ten rodzaj smogu występuje w klimacie umiarkowanym, natomiast drugi smog typu Los Angeles jest to smog, który występuje w klimacie tropikalnym i on właśnie najczęściej pojawia się w takich aglomeracjach dużych, gdzie, gdzie są duże miasta, jest gorąco, wysoka wilgotność powietrza, no i właśnie wtedy są takie dwa podziały tego smogu.
Duży. No właśnie tak, słyszałam, że w Polsce to w ogóle są obydwa, więc, <laughs> więc tak.
Tak, mamy, bo mamy i w okresie letnim smog, i w okresie zimowym. W okresie letnim jest bardziej on związany jednak z komunikacją miejską i tak naprawdę teraz każdy ma już praktycznie po dwa samochody, więc wiemy, o co chodzi. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o temat smogu, to, to będzie chyba
Tak myślę, że podsumowując, po prostu dbajcie o swoją cerę, żeby zabezpieczać ją przed tym, żeby po prostu te wszystkie cząsteczki nie wnikały w naszą twarz, czyli dbajmy o ten płaszcz hydrolipidowy. No i jeśli mamy okazję, to po prostu nie palmy czymś, co jest niezdrowe, czyli najgorsze po prostu jest węgiel w czystej formie i śmieci, ojej, i plastik, to chyba jest już zabójstwo.
i śmieci.
Więc kochani, zmieniajmy piece, <laughs> miejmy oczyszczacze powietrza.
Są nawet, do, są nawet dofinansowania, można dostać dofinansowanie od miasta i, i zmienić piec na bardziej ekologiczny, więc warto może z tego skorzystać.
Dziękujemy Wam ona, za uwagę. Śledźcie nas na Instagramie, na Facebooku. No i polecamy Wam kanał S C T V, nasz program Bellissimki. Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy i do zobaczenia.